Kiedy masz rok, marzysz o ciepłym mleku i objęciach mamy. Kiedy masz 5 lat, chcesz biegać, bawić się i odkrywać świat. Kiedy masz 10, potrzebujesz ulubionych zabawek, lodów o smaku truskawkowym i roweru, na którym możesz mknąć z wiatrem. Kiedy masz 15, chcesz się podobać, marzysz o końcu szkoły, wypadach z przyjaciółmi i modnych ubraniach, jak u rówieśników. Kiedy masz 18, pragniesz wolności, uciec spod skrzydeł mamy, robić wszystko to, czego wcześniej nie było wolno. Kiedy masz 20, szukasz drugiej połówki. Myślisz, że już jesteś ukształtowanym człowiekiem. Marzysz o miłości, romantyzmie i bajkowym, żyli długo i szczęśliwie. Kiedy masz 30, zaczynasz rozumieć, że bajek nie ma. Chcesz po prostu spokoju. Marzysz, żeby dzieci przesypiały noce, nie płakały bez powodu. I żeby ten, kto z tobą jest, przynajmniej cię szanował. Kiedy masz 40, chcesz wyglądać młodziej niż wskazuje PESEL. Dobrze zarabiać, pomagać dzieciom, a przy tym, żeby te zmarszczki tak bardzo nie rzucały się w oczy. Kiedy masz 50, wystarczy ci zdrowie, żeby rodzice się nie rozchorowali, a dzieci nie kłóciły. Kiedy masz 70, chciałbyś wrócić do dzieciństwa, do mamy i niechby już nawet znowu cię kontrolowała, krok po kroku. I jeszcze tylko chwilę pożyć na tym świecie, nawet jeśli czasem plecy bolą niemiłosiernie i wszystko inne. Zmarszczki już zupełnie nie przeszkadzają. Takie jest życie, każdy etap ma swoje wartości, ale drogi powrotnej nie ma. Ciesz się chwilą, gdy wszyscy są razem, żywi i zdrowi.